Siema, z tej strony Blutwi
A z tej strony Flynn.
i jest to szósty odcinek Testerzy Mitów. Zachęcam do subskrybowania kanału, zostawiania łapeczki w górę, pisania pełno mitów w komentarzach, jakie mamy dla was sprawdzić. A z dzisiejszych mitów sprawdzimy pewny błąd ze skrzynią, Sentinela mając na sobie złotą osłonę, totem Revenanta, dziwne działanie drona Crypto z ultem Watson i wiele więcej. I zapraszam was do krótkiej reklamy #ApexŻyje. Jeśli szukasz polskich filmów lub chcesz, aby polscy gracze Apex obejrzeli twój film, wejdź lub oznacz film #ApexŻyje. Dzięki Misiekonowi jest to możliwe, bo on to bardziej nakręcił, przy czym zapraszam do jego kanału. Też jest ważna wasza ingerencja w oznaczeniu tego typu hashtagiem, dzięki temu będzie można wesprzeć polskich twórców, jak i oglądać polskie filmy na YouTubie. To byłoby na tyle i lecimy z materiałem. Czy na nietoperza da się położyć osłonę termiczną? Osłonę termiczną możemy położyć na tridencie, a raczej pod tridentem. No i pamiętając z czwartego naszego odcinka mitów, mogliśmy położyć właśnie osłonę termiczną na latającym kleszczu z łupem. No i w tym micie chodzi o to, czy jest możliwe położyć osłonę termiczną na nietoperzu Vantage. No i jak myślisz, jest to możliwe położyć osłonę termiczną na nietoperza Vantage, czy nie?
Myślę, że możliwe. Tak na moje oczywiście. Bo nieraz jakby widziałem, że nietoperz jakby ma jakąś kolizję, więc możliwe, że można to osłonę termiczną na nim położyć.
Mi też się wydaje, no bo jakby nietoperz ma trochę hitboxy takie do kładzenia rzeczy jakby. I nieraz czasami coś widziałem, <laughs> ale mit to mit, sprawdzamy to jak zawsze. Dobra, nietoperka musimy dać na ziemię.
Okej.
Setting up a heat shield.
Osłonę.
I dobra, teraz przesuwamy nietoperka.
Dobra. O.
Naprawili to już? O kurde.
No.
Znaczy, w sensie mogę wam pokazać nagranie, gdzie to działało, no bo ja <laughs> nagrywam już to trzeci raz mniej więcej. <laughs> Bo tamte były niewypały. O, jakieś lagi są dziwne, dobra, nieważne. Dziwne, czekaj, jeszcze raz. Może jest to, że jest ta platforma i dlatego nie działa, poczekaj, może na ziemi to trzeba. Tu jest ląd.
Możliwe, no. Ale w sensie jak nie, niby nie, to jest dziwne nieco, jak na moje. Bo mi się też wydawało, że można.
No i leć.
Nie, nie można. Ja już to widzę.
Nie można.
Widzę.
Kurde.
W sensie, wiesz co? Ja też wcześniej zauważyłem, że jak wyrzucasz osłonę termiczną na nietoperka, to ona nie ląduje na nim, tylko jakby przenika go i ląduje na podłodze. Może to działa.
Ale kurde, no kiedyś się dało, nie? I tak trochę smutne to jest.
W sensie, rozumiem, w sensie, może to dlatego też, że osłona termiczna, no powiedzmy sobie szczerze, jakbyśmy mogli sterować osłoną termiczną w strefie, to ona by była strasznie, ale to strasznie dobra.
Half the squads have survived despite their
To by był strasznie dobry trik na jakiś rankingowy, wiesz pewnie, o co chodzi, co nie?
No wiem, o co chodzi, ale no był to błąd, nie? I myślałem, że dalej działa, no myślałem, że naprawią jako jutro we wtorek w aktualizacji nowej, ale no...
No, ale
Niestety, no. Jak na ten dzisiejszy teraz, no niestety mit obalony, nie działa to, no.
no niestety, no balon. Trochę tak.
Szkoda, że ten bug z Vantage już nie działa, ale następny mit brzmi, czy można schować się w skrzyni za pomocą pewnego błędu? Jako iż dobrze wiemy, że po otworzeniu skrzynki nie da się jej w ogóle zamknąć. No i w tym micie chodzi o to, czy otwierając skrzynkę za pomocą pewnego błędu można wejść z powrotem do skrzyni i się schować. Jak myślisz, Filip, jest to możliwe, że wejdziemy do skrzynki, czy nie?
Myślę, że się da, ale znaczy wydaje mi się, że widziałem taki klip jeden. I wydaje mi się, że się da.
Właśnie ja też widziałem taki na Instagramie, że właśnie ludzie wchodzą na tą skrzynkę pod ścianą, musi być to skrzynka właśnie obok ściany, no, dotykająca ściany praktycznie. Jak otworzymy skrzynkę, to wychodzimy z niej od razu i chowamy się do skrzynki do środka. Działa! <laughs> Ej, fajne!
No to nieźle.
Czyli jak najbardziej mit potwierdzony, da się schować do skrzynki i można tak trollować teraz graczy,
Surprise, motherfucker.
póki EA nie naprawi błędu. <laughs> Bug ze skrzynką jak najbardziej przydatny, ale nie używać też jakby za często, bo nie wiadomo, czy można dostać za to bana. Ale następny mit brzmi, czy taktyk magii jest w stanie zniszczyć drona Crypto? No i jak myślisz, Filip, jest magii w stanie zniszczyć drona Crypto za pomocą taktyka, czy nie?
Wydaje mi się, że może, ponieważ zadaje damage tak samo jak na przykład barierce albo na przykład tej beczce Caustica. Więc wydaje mi się, że może.
To daj drona. Dla mnie też powinno zadać obrażenia drona, więc sprawdzimy to. 3, 4. Zadaję obrażenia do... Po co schowałeś drona?
Miskliknąłem.
No fajnie. No to jeszcze raz musisz go tu położyć.
Nie, nie. Sorki, misklik. Bo miałem wejść w drona, a nie wziąłem wezwać.
Zadaję obrażenia.
Zadaję.
Spadaj.
Normalnie mam, prawie kończy mi się dron.
No, taktyk magii zadaje obrażenia, ale niestety mit obalony, bo nie zniszczyła drona Crypto.
Mam bardzo mało HP.
No cóż, magii nie potrafi zniszczyć drona Crypto, jedynie tylko pięści potrafią na hita je zniszczyć. <laughs> Ale następny mit brzmi, czy za pomocą złotego kewa można naładować Sentinela jedną osłoną?
Jak dobrze wiemy, Sentinela ładujemy normalnie dwoma kewami małymi. I kiedy weźmiemy złotą tarczę, wiadomo jest to, że jak uleczymy się małym kewikiem, to ładuje nam dwa armorki. No i w tym micie chodzi o to, czy Sentinela jesteśmy w stanie naładować złotym kewem, tracąc tylko jednego małego kewa. No i jak myślisz, Filip, jest w stanie jakby Sentinel naładować się jednym kewikiem, czy będzie ładował się dwoma, używając złotego kewa?
Już wcześniej zauważyłem, że coś ładuje z Sentinela za tylko jednego kewa i przez co się dziwiłem i sam nie wiedziałem co. Więc myślę, że właśnie przyczyną tego właśnie był złoty kew. Więc myślę, że tak.
No jak mamy tutaj dwa kewy w ekwipunku, znaczy jakby trochę logiczne jest to, że powinien tak to jeden kew brać, no bo jak ładujemy tam 50 punktów zdrowia, no to ładujemy jednym kewem, no to też powinno jakby na Sentinela to działać, ale no cóż, zobaczymy zaraz, bo sam jestem ciekawy i będę na pewno zdziwiony, jeżeli to zadziała. Więc no, bierzemy Sentinela i ładujemy go. <laughs> Jednego wziął. O kurde. Ty, to nawet daje dobre możliwości dla złotego kewa, bo tak to można sobie, znaczy dla fanów Sentinela w sensie, że możecie sobie tak to jednego kewa naładować, a nie musicie marnować dwóch na przykład. Jest to mit potwierdzony, działa to i no. <laughs> Złoty kew z Sentinelem bardzo mnie zaskoczył, że wziął jednego kewa, nie? I mam nadzieję, że was też to zaskoczyło. No i następny mit brzmi, czy totem Revenanta jest w stanie nas uratować od wyskoczenia poza mapę? Totem Revenanta potrafi nas przywracać, a kiedy spadniemy poza mapę, to jakby od razu giniemy. No i w tym micie chodzi, czy właśnie totem Revenanta jest w stanie uratować nas od upadku poza mapę? Jak myślisz, Filip? Jesteśmy w stanie za pomocą totemu Revenanta spaść poza mapę i wrócić z powrotem do totemu?
Myślę, że tak, ale wszystko się okaże za chwilkę.
Dobra, to ja kładę totem. Dla mnie też powinno to zadziałać, no bo totem przywraca. No i skaczemy poza mapę, ty zostań. Przywróciło mnie!
Okej.
O kurde.
Jak chcesz, możesz zobaczyć, jak u mnie jest. Jak to wygląda. Nie wiem, widziałeś mnie. Ale to jest fajne.
Pięknie.
Ale to jest fajne.
Można trolla robić na graczach, nie? <laughs> Czyli jak najbardziej mit potwierdzony, da się wrócić do totemu, spadając poza mapę.
Ale
No, teraz spadając jakby poza mapę za pomocą używania totemu Revenanta nie jest w ogóle straszne. I następny mit brzmi, czy Vantage może przemieszczać nietoperza wtedy, kiedy jest pod wpływem taktyka Revenanta? No to jak myślisz, Filip? Zadziała to czy nie?
myślę, że nie zadziała, ponieważ każda umiejętność nie działa pod wpływem kulki Revenanta, ale nie wiadomo.
Jeszcze jak tą rękę wyciągnął. <laughs> Nie, nie, ta ręka, nie, nie.
<laughs> Ale nie no, to jest lewa na szczęście. Ale ten... Dla mnie też się wydaje, że...
Teraz patrz tak. Teraz patrz tak.
Dla mnie w sensie wydaje mi się, że też powinno jakby działać to, że twój taktyk zadziała pod względem takim, że nie zadasz mi w ogóle żadnych obrażeń. W sensie obrażeń, że nie będę mógł przemieszczać nietoperza. Więc no dawaj Filip, rzuć we mnie, a tam już mamy nietoperka, zobaczymy, czy możemy go przemieścić.
My abilities are crapping out. Stupid technology.
Nie mogę. Nie mogę. Kurde.
A może spróbuj, jak będziesz miał już wyrzuconego nietoperka.
No dobra, można spróbować. 3, 4.
Let's find my abilities are crapping out.
Nie mogę nim przemieszczać.
Stupid technology.
Jeśli o takie coś ci chodzi, ale nie można. Jest to mit obalony. Vantage nie może przemieszczać nietopera. No i no. Bardzo dobrze, że taktyk Revenanta działa, no bo trochę takie byłoby głupie, gdyby miał to nie działać. Bo przecież sam taktyk Revenanta mówi, że wyłącza właśnie zdolności taktyczne, jak i ulta. A następny mit brzmi, czy nalot Bangalore można wcześniej wysadzić, strzelając do wbitego nalotu? Jak myślisz, Filip? Jest to możliwe, czy nie jest to możliwe?
Wydaje mi się, że nie, ponieważ nigdy nie spotykałem żadnej osoby, która strzelałaby w ten nalot. A jak już, to chyba wydaje mi się, że nie wybuchało, ale nie wiadomo.
Mi się wydaje, że też to w ogóle nie jest możliwe, no bo jakby z drugiej strony byłoby to trochę bez sensu, gdyby można było w sensie strzelić nalot Bangalorki, który jest wbity w ziemię i po prostu go od razu wysadzić. Ale mity to mity, więc sprawdzamy, co się okaże, co się okaże. <laughs> Może będziemy zdziwieni albo rozczarowani. <laughs> Dobra, no to szykuję ulta i rzucam go.
Old Painless knocking at the door.
Strzelaj do niego, strzelaj już. Nie da się. Czyli mit obalony, nie da się wcześniej wysadzić Bangalorki nalotu i no. Szczerze myślałem, że jakieś prawa realizmu zostaną zachowane, <laughs> ale następny mit brzmi, czy ult Watson leczy też również wrogów? No i jak myślisz, Filip? Uleczy cię, czy nie uleczy cię Pylon Watson jako wrog?
Myślę, że wyleczy, ponieważ myślę, że to tak samo działa jak Drone Lifeline.
Dla mnie też powinien wyleczyć, no bo jakby pylon obejmuje wszystkich graczy, no i powinien leczyć wszystkich graczy, nie tylko teammateów, bo tak jakby jest trochę zaprojektowane w grze, nie oszukując się. Ale dobra, to stawiam pylon i sprawdzimy tak to.
Combat's too noisy. Shush now.
Leczy cię. Czyli jak najbardziej mit potwierdzony, leczy cię. No i pylon lubi też pomagać wrogom. <laughs> Akurat pylon dla większości osób był oczywisty, że będzie to działało. I następny mit brzmi, czy da się leczyć osłonę krypto przez ścianę za pomocą drona i ulta Watson?
Jako już dobrze wiemy, pylon nie leczy graczy za ścianą. No i używając tak to drona Crypto, czy jesteśmy w stanie leczyć się pylonem za ścianą, gdzie pylon nas nie sięga? Jak myślisz, będzie mógł dron Crypto uleczyć mnie przy pylonie Watson, czy nie będzie mógł właśnie przez ścianę w takim sensie?
Tak szczerze myślę, że nie, ponieważ to by było dziwne, ale Apex to jest dziwna gra, tak można powiedzieć. I wszystko może się zdarzyć.
Twórcy robią głupie błędy i no. Dobra, postaw tu na razie pylona.
Locate here.
Jak jestem za ścianą... O, fajnie, że mi ping wzrósł. Wybaczcie za ping. Jak jestem za ścianą, nie leczy mnie. Jak przejdę tu, to już mnie leczy. Co nie? No i teraz sobie pójdę tutaj. Powiedzmy gdzieś w tym miejscu.
The all-seeing eye.
Ej, nie leczy mnie.
I'm back. Logged off my drone.
A może weź na przykład jestem okrąg.
Allons-y.
O, teraz leczę, teraz leczę. Jestem... A nie, bo byłem w obrębie... Nie byłem w obrębie plonu, zapomniałem, sorki. <laughs> O kurde. Ty to teraz jak jest Watson i ktoś nas obije i będziemy za ścianą obok pylonu w obrębie pylona, to możemy wykorzystywać tak to drona do uleczenia samego siebie. Ty, fajne to jest.
No to mamy mity dla miłośników krypto.
Nie no, spoko to jest. Ty, nie wiedziałem, że takie coś w ogóle działa. Kurde. Czyli jak najbardziej mi potwierdzone, działa to. Akurat zaskoczyło mnie, że takie dron daje możliwości dla graczy, ale ostatni mit jest, czy da się więcej niż 55 metrów polecieć nietoperzem Vantage za pomocą totemu Revenanta? Jak dobrze wiemy, Vantage może polecieć maksymalnie 55 metrów, a gdy będzie miała więcej niż 55 metrów, to nietoperz jakby chodzi za Vantage, co nie? No i w tym micie chodzi o to, czy za pomocą pewnego toru dalekiego można polecieć Vantage więcej niż 55 metrów? Jak myślisz, Filip, jest w stanie Vantage polecieć więcej niż 60 metrów, czy nie? Za pomocą Revenanta?
Myślę, że tak, ale nic nie wiadomo.
Ja się napotkałem na taki filmik właśnie, gdzie komuś się udało jakby to. No i my zrobiliśmy taki sobie tor przeszkód trochę <laughs> i sprawdzimy, czy jest jakby to możliwe. No to dawaj totem. Ja lecę szybko, bo to trzeba szybko na czas zrobić. Już termita nawet wyjmę. Kurde. Dobra, jestem dużo przed czasem, dobra. No i teraz daję nietoperka.
Let's go, Echo.
I używam tego.
I'm back at the totem. Smells like rotting cabbage.
Jest 100 ileś metrów.
Well, looking to Echo for a better angle.
I lecę, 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 lecę! Ej, dobre to jest.
102 metry po prostu.
Ej, to było piękne. Jeszcze raz możemy to powtórzyć.
Find a good perch. Throw. I'm at the totem, alive. I have no idea how
Kurde, musiała być ta bariera. Popsuła wszystko. Następnym razem daj tu totem, dobra?
To piękne.
Let's go here. Let's go, Echo. Throw it.
Back at the totem. Getting a fresh angle.
Lecę 100 ileś metrów. Ale to jest fajne. To jest super.
102 metry. Adam Małysz.
O kurde, ale mi wybiło. Czyli jak najbardziej mit potwierdzony, da się za pomocą Revenanta polecieć więcej niż 55 metrów. Jak najbardziej polecam. Jeżeli chcecie, możecie sobie wejść na strzelnicę, zrobić taki tor jak my i po prostu się pobawić tym lataniem więcej niż 55 metrów. <laughs> Teraz póki szybko, póki jeszcze może nie jest to naprawione. Nie wiem, jak jest teraz. Nie wypowiem się na ten temat, bo nie wiem, czy jest to w ogóle naprawione. To już wy tak to możecie sobie sprawdzić w dalszych sezonach, aktualizacjach, czy w ogóle to dalej działa, czy nie. I to byłoby na tyle w dzisiejszych mitach. Jeśli wam się spodobało, zostawcie subika i łapeczkę w górę. Na początku jeszcze nie przekazałem takiej rzeczy, że jak będziecie dla nas pisać mity, to będziemy wasze niki tak jakby wyróżniać, w sensie podawać wasze niki, tak jakby tak wyróżniać je, żebyście mogli się poczuć, że wasze mity są dla nas bardzo ważne i tak jakby pokazanie was na filmiku, kto jakby na ten mit wpadł i takie tam rzeczy. <laughs> Nie wiem, jak to inaczej przedstawić, bo trochę ciężko do powiedzenia to jest. Ale mam nadzieję, że rozumiecie i mam nadzieję, że dużo napiszecie, bo będę was wyróżniał dzięki temu właśnie, pokazując wasz nick na filmie pod tym mitem, kto go napisał. No i dziękuję za oglądanie. Żegna się z wami Filip i ja. Do usłyszenia. Na razie i hejo. Możesz się pożegnać, Filip.
Pożegnaj czy to tam?
<laughs>